Witam w kolejnym odcinku polskiego ASMR. Dzisiaj na samym początku pojawi się 20 dziwnych ciekawostek ze strony fajnepodróże.pl. Z racji tego, że jeden z widzów poprosił, żebym nagrał coś właśnie z kategorii ciekawostek, jak to miało miejsce w poprzednich odcinkach, tak więc zadbałem o to, żeby coś się na pewno z tego pojawiło. Później myślę, że możemy sobie trochę pomówić o aplikacjach, ale tym razem, czy też programach, które używam na komputerze. Z tego co widziałem, ten ostatni odcinek z aplikacjami w telefonie bardzo dobrze się obejrzał w porównaniu do reszty moich odcinków. Tak więc tym razem możemy przejść na programy, które używam w komputerze, na komputerze. Ok, tak więc zacznijmy najpierw od tych naszych ciekawostek. Oczywiście standardowo, tak jak we wcześniejszych odcinkach, nie weryfikowałem prawdziwości tych faktów. W sumie to nawet wszystkich ich nie przeczytałem, teraz będę na bieżąco z wami coś tutaj czytał, więc zobaczymy, co nam tutaj ciekawego przygotował autor tego wpisu. Interesuje Cię przyroda, nauka, a może geografia? Lubisz poznawać nowe, czasami dziwne fakty na przeróżne tematy? A może chcesz zabłysnąć wiedzą w towarzystwie? Koniecznie zapoznaj się z zestawieniem niezwykłych i zaskakujących ciekawostek, o których być może nie wiedziałeś. Byki wcale nie reagują gwałtownie na kolor czerwony. Znany jest ogólnie pogląd mówiący o tym, że jeśli chcemy podrażnić i zdenerwować byka, wystarczy pokazać mu czerwony kawałek materiału. Byki są jednak zwierzętami, które nie rozróżniają kolorów. Zatem byki atakują na arenie czy na pastwisku, bo nie tolerują intruzów w swoim otoczeniu i ma to niewiele wspólnego z kolorem czerwonym. Jesteśmy w stanie zobaczyć gołym okiem aż 5 planet: Wenus, Merkury, Mars, Jowisz, Saturn. Ponadto Ziemia jest jedyną planetą w całym Układzie Słonecznym, której nazwa nie pochodzi od imienia Boga. Kichnięcie podróżuje z prędkością 44 metrów na sekundę, co po przeliczeniu daje 158 km na godzinę. Nie wszystkie żyjące stworzenia mają czerwoną krew. Polarne ryby, Arktyki mają krew w kolorze białym, natomiast kałamarnice, większość ślimaków, skorpiony, pająki i liczne gatunki skorupiaków mają błękitną. Bieluń dzięcierzowa jest kwiatem o bardzo silnych właściwościach halucynogennych, dlatego też niegdyś był nazwany czarcim zielem. London Eye to jedna z trzech budowli obok The O2 i The Millennium Bridge, wybudowana z okazji nowego tysiąclecia. Ten diabelski młyn ma wysokość 135 metrów, a jego pełen obrót trwa aż 30 minut. Korzystający z tej atrakcji ludzie mają do dyspozycji 32 klimatyzowane kapsuły. Nazwa Eskimos oznacza zjadacza surowego mięsa. Określenie to powszechnie stosowane na Alasce nie ma negatywnego wydźwięku. Natomiast w Kanadzie czy na Grenlandii uważane jest za obraźliwe, dlatego też w Kanadzie na opisanie północnych rdzennych mieszkańców używa się słowa Inuici, ludzie, a na Grenlandii Kalaallisut. Ciekawe. W samym środku Słońca panuje temperatura 16 milionów stopni Celsjusza, natomiast na jego powierzchni jedynie 5,5 tysiąca stopni Celsjusza. Nowy Jork jest najbardziej zróżnicowanym miastem pod względem językowym. Mówi się tu w ponad 800 językach. Rzeka Colorado wyżłobiła wielki kanion do głębokości aż 1600 metrów. Jej szerokość waha się od 6 do 30 metrów. Jest to jedna z najcudowniejszych dolin przełomowych na świecie. Od 340 milionów lat żłobi ją rzeka Colorado, niosąc piasek, czerwone błoto, kamienne bloki i nieustannie ją rzeźbiąc. Wielki kanion ma 445 km długości. W Singapurze występuje zakaz żucia gumy. Władze wprowadziły to ograniczenie, ponieważ ludzie przylepiali zużyte gumy np. pod ławki, zamiast wyrzucać je do kosza. Zakaz nie obejmuje tylko osób, które mają receptę od lekarza. Istnieje również przepis zabraniający chodzenia po domu nago. Tak swoją drogą, z tym Singapurem coś kojarzę w takim sensie, że nie wiem, czy już nie czytałem kiedyś tych ciekawostek, ale mam nadzieję, że nie. Chociaż koniec końców mam nadzieję, że rozchodzi się i tak tutaj o jakiś szept, który wywołuje przyjemne uczucie, że tak powiem, niż o samą zawartość. Tak jak ktoś zwrócił kiedyś uwagę, że takie angażujące treści źle na niego działają. Tak więc uznajemy to, że nie kwalifikuje się to pod coś bardzo angażującego. Leonardo da Vinci potrafił wykonywać jednocześnie dwie czynności, używając rąk, mianowicie jedną malował, a drugą pisał. Jest także uznany za twórcę lustrzanego pisma. Uznaje się bowiem, że w ten sposób szyfrował swoje prace. Teksty napisane w ten sposób można było odczytać jedynie za pomocą lustra. 400 pytań. Tyle zadaje przeciętny czterolatek dziennie. Dziecko w tym wieku chce jak najszerzej poznać otaczający go świat i jego jedyną możliwością jest właśnie zadawanie pytań. Ponadto zostało udowodnione, że pierwsze lata życia najbardziej wpływają na rozwój intelektualny dziecka, gdyż ich umysł chłonie wtedy wiele informacji. W roku 1967 wieża Eiffla miała zostać przeniesiona do Kanady jako atrakcja turystyczna podczas wystawy Expo 67. Trwały potajemne negocjacje pomiędzy ówczesnym francuskim prezydentem Charlesem de Gaulle'em, władzami miasta Montreal, które jednak zostały przerwane przez zarządców wieży, obawiających się, że zabytek do Francji już nie powróci. Pozostając w temacie wieży Eiffla, została ona pomalowana już 18 razy i znajduje się na niej odpowiednik 16 ton farby. Warto również Że w okresie zimowym wieża ta zmniejsza się od 4 do 8 cm wraz ze wzrostem temperatury. Wraca do pierwotnego rozmiaru. Przepraszam za to, ale butelka z wodą postanowiła sobie strzelić. Mam nadzieję, że tylko głośno nie było słychać. Ostatnie słowa słynnego malarza Vincenta van Gogha brzmiały: smutek będzie trwał wiecznie. Warto przypomnieć, że znany artysta strzelił. Okej, sobie wpiesie na to nie wiem, powiem tak, no takich newsów wolałbym unikać, więc, ale tego się nie spodziewałem. Widelec najwcześniej pojawił się we Włoszech, bo już od X wieku mieszkańcy tego kraju używali sztućców do spożywania szczególnie makaronu. Do polskie sztućce zawitały dopiero w wieku XVII, jednak najstarsze modele ich, okej, to jakieś są dziwne błędy w zdaniu, występowały już w II wieku naszej ery. Kiedy słyszymy o Saharze, przed oczyma pojawia się nam obraz bezkresnego obszaru w całości pokrytego piaskiem. Jednak tylko 1/9 powierzchni Sahary obejmują piaszczyste pustynie. Pustynia ta jest bardzo różnorodna, a większość stanowią tu żwirowe i kamieniste powierzchnie z wyrzeźbionym piaskiem, skałami w rozmaitych kształtach. Państwo o największej przewadze liczebnej mężczyzn nad kobietami to Zjednoczone Emiraty Arabskie. Na 100 kobiet przypada 219 mężczyzn. I ostatni news, fakt. Czy fakt, czy też ciekawostka? Oczywiście, no, to już mówię, czy to jest prawdziwe, czy nie. Nie sprawdzałem. Chińczycy w ciągu roku zużywają ponad 80 miliardów pałeczek. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o nasze ciekawostki w tym odcinku. Co jeszcze? Okej, miałem coś powiedzieć ciekawego, może o jakichś aplikacjach, które polecam na komputerze, które używam aktualnie. Tak, żeby trochę ten odcinek jeszcze nam potrwał, bo jest dopiero 8 minut. No i swoją drogą witam wszystkie nowe osoby, które zawitały tutaj z poprzedniego filmiku, w którym coś tam mówiłem co nieco na temat aplikacji, które używam w telefonie. Sporo osób przybyło, tak więc witam serdecznie. Jeśli chodzi o PC-ta, z takich aplikacji, które często mi służą, to jest Sumatra PDF. Jak sama nazwa sugeruje, to jest prosta aplikacja do obsługi PDF-ów. Używałem wcześniej tego Adobe, ale strasznie jakieś było wolne i nieintuicyjne. A Sumatra jest według mnie o wiele fajniej zrobiona, jest darmowa oczywiście, szybciej działa, tak więc dla osób, które dużo pracują z jakimiś dokumentami, ewentualnie macie może książki w formacie PDF, chociaż niekoniecznie PDF, w sumie ten format Mobi, EPUB i tak dalej, też bardzo dobrze odczytuję, więc jeśli chodzi o jakiś dokument, to polecam Sumatrę, zdecydowanie, już długo jej bardzo używam. Kolejna aplikacja to Notion, podobnie tak jak na telefonie, używam jej na komputerze właśnie, kiedy czegoś się uczę, często na komputerze właśnie tu sobie sporządzę notatki. W telefonie.
Czasami po prostu sobie je przypominam, odświeżam jakieś tam rzeczy, których się nauczyłem z czasem. Oprócz Notion, co jeszcze takiego używam, pomyślę. No to Teams standardowo, tego chyba nie muszę wymieniać. Outlook jako poczta, ale to akurat głównie z uczelni jakieś maile dostaję na Outlooku. Tak na co dzień nie korzystam z Outlooka. Jeszcze jest jedna aplikacja w sumie, która ostatnio zacząłem testować. Polecił mi ją znajomy, nazywa się Obsidian. To jest zamiennik dla Notion, z tym, że jest w pełni darmowy. Oczywiście Notion też można korzystać z niego za darmo, ale z tym, że są tam pewne ograniczenia, jeśli nie opłacimy tego. Obsidian z kolei jest w pełni darmowy, no minus jest taki, że wszystkie jakieś notatki przechowujemy u siebie lokalnie, ewentualnie trzeba je przechowywać w jakiejś chmurze. W przypadku Notion, no to ta firma już o to dba i nie musimy sami się martwić przechowywaniem tego pliku z notatkami i tak dalej. Aczkolwiek Obsidian też jest bardzo ciekawy, ma fajną taką opcję z grafami, gdzie można sobie ładnie te notatki ładnie powiązywać między sobą, robić fajne takie korelacje. Ale tak jak mówię, no jest więcej troszkę może roboty, jeśli chodzi o przechowywanie tych plików samemu. Niemniej jednak warte, myślę, przepróbowania dla osób, które może zależeć na tworzeniu takich powiązanych ze sobą notatek w formie grafu. Bardzo fajnie to wygląda z tego, co widziałem. Czy jest coś jeszcze takiego konkretnego na komputerze? Aplikacja Steama. Chociaż teraz nie gram, szczerze mówiąc, w jakiekolwiek gry, ale wcześniej jak coś tam sobie pokrywałem trochę w CS ze znajomymi, to się używało. Ewentualnie Slay the Spire polecam, jeśli ktoś nie grał, lubi sobie troszkę posiedzieć i pomyśleć nad taką grą turową, powiedzmy. Fajna gierka. To ja tu jeszcze mam takich aplikacji, mam coś ciekawego tutaj. Standardowo OBS do nagrywania na przykład tego wideo. Regularnie używam, działa super. O, jeszcze fajna jedna rzecz w sumie, z której korzystam już dość długo, to jest menedżer haseł. Ja używam akurat KeePass. K E E P A S S, tak się pisze. Darmowy program do przechowywania haseł. Tworzymy tam sobie jakieś różne bezpieczne hasła. Przechowujemy je oczywiście lokalnie u siebie, ale bardzo jest wygodne, zwiększa zdecydowanie bezpieczeństwo, bo jednak te hasła są bardzo silne, więc no, ciężko będzie je złamać. To nie są hasła słownikowe, które ludzie mogą często używać, więc znacznie wzrasta bezpieczeństwo. Ewentualnie alternatywą jeszcze jest LastPass, z tym, że oni właśnie już mają chyba swoją chmurę, w której przechowują nasze te pliki, więc no to już zależy, kto co preferuje. Niemniej, niezmiennie jednak no, polecam już od długiego czasu takie menedżery haseł. Według mnie warto z tego korzystać, nie, czy to prywatnie, czy to gdzieś.
Tam w pracy i tak dalej. Todoist, podobnie jak na telefonie, do wykonywania zadań, zapisywania sobie jakichś tasków i tak dalej. Coś tu jeszcze ciekawego znajdę. Z takich rzeczy, które używam regularnie. O, swoją drogą mam Skype'a na komputerze, nie wiem, co on tu robi. Nie używałem go ani razu, musiał go usunąć. No i jeszcze mam, ale to już może dla osób, które bardziej się interesują informatyką. To może to sobie pominę, taki powiedzmy Windows Subsystem to się nazywa WSL 2, na którym mam postawiony tutaj w Windowsie mam powiedzmy jeszcze drugi system wewnątrz Linux, taki dość znany bym powiedział, w środowisku informatycznym w szczególności. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę wszystkim dobrej nocy, dobrej nocy, dobrej nocy.